Za chwilę zobaczycie spektakl, który pod tytułem Widziane z Dołka. I to jest spektakl, można powiedzieć, o Suwałkach, ale nie o Suwałkach, ale przede wszystkim o takim miejscu, które pewnie większość z Was kojarzy. To jest Dołek. I Dołek to jest, a właściwie było takie miejsce, bardziej było, bo to historycznie bardziej żyło w przeszłości. To jest takie miejsce u zbiegu ulic Gałaja, Bakałarzewskiej, Mickiewicza. Wcześniej oczywiście tamte ulice zwały się inaczej, bo tam była Krótka, 11 listopada. To jest takie miejsce na planie trójkąta przed mostem na Czarnej Hańczy. Także tam generalnie stamtąd można było dojechać do Sejn, do Mariampola. No i generalnie dosyć dużo się tam działo. Tam była kuźnia, tam był też w pewnym momencie bar Zacisze. I ludzie się tam spotykali, plotkowali, przeżywali, po prostu dzielili się swoim życiem. Ja nie jestem suwalczaninem z urodzenia, więc ja to miejsce kojarzę bardziej jeszcze z takich czasów chyba lat 90., kiedy nieopodal był dworzec PKS i ja przyjeżdżałem wtedy tutaj na ten dworzec i mijałem ten dołek, także scenariusz do tego spektaklu napisał Maciej Ambrosiewicz i trochę żeśmy mu pomagali, dlatego że zostawił nas tak z takim częścią jakby scenariusza. Nie chciał o pewnych rzeczach pisać, postanowił oddać to w nasze ręce, no i udało nam się stworzyć właściwie, napisać dwie sceny. Jestem ciekawy, czy Państwo domyślicie się, które to są sceny. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Za chwilę to wszystko ruszy. Chcę też Państwa poprosić o to, żebyście, jeżeli kojarzycie w ogóle to miejsce Dołek, to żeby tak jeden do jednego historycznie tego nie składać do kupy, dlatego że to jest dużo, dużo improwizacji, dużo takiej po prostu fantazji włożonej i to jest jakby historia nasza, a niekoniecznie ludzi do końca tam żyjących, więc no, zapraszam do oglądania spektaklu.
Lekki to pan na wspomnienie.
Że co, proszę?
Wojnę wspominamy. Pierwszy dzień wolności. Pamięta pan, jak ruskie załatwili tego fryca na naszym podwórku? Jak wszyscy wtedy pili i pan też pił.
Ruskich i bimber Zajkowskiego pamiętam, ale z żadnym zastrzelonym Niemcem nie piłem wtedy. Pamiętam tylko, że jeden ruski soldat to mi z rąk kubek bimbru wyrwał. Ja tylko zdążyłem w tym bimberku usta zamoczyć, a ta ruska swołocz, wiadomo, zabierali wszystko. Zabrali mi i ostatnią koszulę.
Masz pan rację. Dużo oni złego zrobili. Ale i moja mamusia, i ojciec, pokąd żyli, to zawsze powtarzali, że gdyby nie ruskie, to nas jakby Żydów potraktowali.
Święte słowa.
Co prawda, to prawda, jak tak już rozmawiamy, to powie pan, skąd pan ma to plamę albo to coś na twarzy.
No, pies go trącał, bida z nim, taki to z niego i sąsiad.
Smutek, żal. Miałaś wtedy 17 lat dziewczyno. W Augustowie
O, Beata! Znana piosenka. Czy pani też go zna?
Kogo? Beatę czy piosenkę?
I Beatę, i piosenkę. Bo piosenka powstała w Augustowie. Dla Beaty, która prawdopodobnie była z Suwałk.
Ja słyszałam, że Laskowski poznał Beatę na dancingu w Albatrosie. Mówili, że była tam kelnerką. Tak się mu spodobała, że zakochał się w niej od pierwszego wejrzenia i skomponował dla niej piosenkę.
Takie krążyły plotki, ale Laskowski nigdy nie opowiedział o tej młodej dziewczynie, a sama Beata nie opowiedziała o romansie z Laskowskim.
To ja tego nie rozumiem zupełnie, żeby młoda dziewczyna nie pochwaliła się spotkaniem z takim artystą?
Jak was tak słucham, to nikt z nas nie wie, jak naprawdę było. A prawdą było to, że w 1968 roku pod ścianą suwalskiego ratusza został zamordowany nauczyciel fizyki z pobliskiego LO.
To była bardzo głośna sprawa. Mówiono, że zabił go jeden z suwalskich chuliganów.
Oblał go z fizyki, to ten się postanowił zemścić. A może to była jakaś inna sprawa? Bóg jeden wie, jak to było, bo ten zabójca prawdopodobnie też już nie żyje.
Powiem wam, że wiele historii przeżyło to nasze miasto. A i czas zrobił swoje. Zobaczcie, panie, jak się śliwa zestarzał.
Ludzie powiadają, że władze medal mu dały, bo ranę odniósł na wojnie.
<laughs> Na wojnie ranę odniósł. On zasnął twarzą w mocno zamrożonej galarecie z wieprzowych nóżek.
A stało się to pod trunkiem, czyli w barze Zacisze.
To już ja nie rozumiem, jak się to wszystko mogło stać?
Ano tak, że w tym czasie władze wydały zakaz sprzedawania alkoholu bez zakąski. A jedyną zakąską była galareta z wieprzowych nóżek. I taki to przypadek przydarzył się Śliwie.
A chytry był, bo nie dość, że się napił, gębę odmroził, to jeszcze od władz medal dostał.
No chytry.
No to żeśmy sobie powspominały. Czas się rozejść. Do jutra, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Paweł go strzelił i mówili, że tak to na niewoli nie biorą. Zabił na oczach wszystkich sąsiadów. I jeszcze razem popili, zabrali bimber od Zańkowskiego.
A co tu się dzieje? Co to za zbiegowisko? Do ratusza skargi przychodzą, że przez dołek wozem nie można przejechać. Wynocha stąd, rozejść się i natychmiast.
Ale ja się zasiedziałam. Moja ryba to już na pewno prześmiarknie.
A mówiłam, że prześ...
Przedstawię zespół. W spektaklu wzięli udział Waldek, Aldona, Zosia, Jasia, Jarek, Kasia, Stasia, Halina, Irena, Ewa i Mirka.
I nasz nieoceniony, kochany, najdroższy, który z nami tyle musiał wytrzymać tutaj, reżyser Krzysztof Rudowicz.